Dzień dobry, Dominik z kanału Pod Napięciem, witam serdecznie w kolejnym materiale z cyklu Płyniemy z prądem, czyli tym, w którym pokazuję, co aktualnie robię. Dziś jadę do klienta. Na początek troszeczkę tutaj wspomnę o tym, co będziemy robić, no a później pokażę Wam materiały już z budowy, już z rozdzielnicy tak naprawdę, a nawet dwóch. Otóż zajmiemy się dzisiaj montażem systemu Smart Home Ampio. Akurat z tą inwestycją wiąże się dość ciekawa taka historia, która być może da niektórym przyszłym inwestorom do myślenia, ale wszystko zobaczycie w odcinku. Zapraszam na materiał. No właśnie, cóż za ciekawa historia kryje się za tą inwestycją. Otóż u jednego ze znajomych robiłem system Smart Home Ampio, przygotowywaliśmy tam instalację pod ten system, no bo niektórzy wiedzą, niektórzy nie. Ja zajmuję się nie tylko montażem systemów Smart Home Grenton, ale również od lat działam w Ampio, więc są to takie dwa wiodące systemy, natomiast na kanale było dużo Grentona, a praktycznie nic o Ampio, tylko dlatego, że aktualnie uruchamiałem najwięcej właśnie systemów opartych o Grentona, natomiast Ampio gdzieś tam musiało sobie poczekać, natomiast teraz będę miał kilka inwestycji do uruchomienia na Ampio, więc trochę Wam pokażę więcej o Ampio. Gdzieś tam jakieś pojedyncze przebitki były, ale to tam tak bardziej z doskoku. A teraz mogę Wam pokazać troszeczkę więcej, więc dzisiaj Wam pokażę coś o magistralach, coś o modułach, gdzieś tam jakieś shorty się pojawią też z tym systemem związane. No ale opowiem Wam właśnie, co to za ciekawa historia stoi za tą inwestycją. No bo było to tak, u znajomego robiłem właśnie system Smart Home Ampio, tam przygotowywaliśmy instalację, dostosowywaliśmy ją, bo on akurat przewody układał sam. Dowiedział się, że ja właśnie montuję te systemy i je uruchamiam, więc skorzystał z mojej pomocy, skontaktowaliśmy się, ja tam troszeczkę poprawek naniosłem na tą jego instalację, no i wszystko po kolei, powoli do przodu idzie. Był materiał z podłączania bodajże do terminali tych wszystkich przewodów obwodu z zewnątrz i mówiłem właśnie wtedy, tam taka na poddaszu była rozdzielnica dwusegmentowa, jeden obok drugiego, może niektórzy kojarzą. No ale jego znajomy, jego przyjaciel de facto, zadzwonił do mnie, powiedział właśnie, że uzyskał taki numer i zaprosił mnie do siebie na budowę. Ja tam pojechałem, no i co się okazało na miejscu? Na miejscu okazało się, że instalacja jest gotowa, już jest po tynkach, już jest po wylewkach, no i tak naprawdę już miały być wykończenia i montowany system automatyki budynkowej, ale taki, no powiedzmy, uproszczony, dopuszkowy, jakiegoś tam z z wielu producentów dostępnych praktycznie wszędzie, czyli taki, nazwijmy to, marketowy system. No i ten system miał właśnie działać na bazie modułów dopuszkowych. Inwestor przeliczył sobie, no bo chciał mieć jakieś tam szklane łączniki, ramki i tak dalej, żeby to ładnie, estetycznie wyglądało w nowym, nowoczesnym domu. No i jak sobie wszystko przeliczył, to okazało się, że ramki, łączniki, wszystkie te klawisze plus te moduły dopuszkowe, no tam kilkadziesiąt tysięcy miało go to wynieść. No i poprosił mnie właśnie o wycenę systemu automatyki budynkowej, ja zrobiłem tą wycenę, no i cena praktycznie pokryła się z tym, co on sobie wyliczył. Różnica natomiast ma polegać na tym, że będzie to system z prawdziwego zdarzenia. Ampio Smart Home to jest jeden z polskich producentów systemów automatyki budynkowej. Być może nawet najstarszy w Polsce, albo prawie najstarszy, albo najstarszy w Polsce, więc mają bardzo długą historię, bardzo duże doświadczenie, no i intensywnie rozwijają te swoje systemy, plus ulepszają je i o tych systemach jeszcze Wam będę opowiadał, może nawet zrobimy sobie takie porównanie z innymi systemami, no a co najmniej zrobimy sobie porównanie z Grentonem, no bo Grentona też na co dzień instaluję, więc chciałbym Wam pokazać, jakie są rzeczywiście różnice, no bo tak jak w którymś materiale już mówiłem, myślę, że jestem odpowiednią osobą do zaprezentowania takich różnic, bo na obu tych systemach pracuję. Natomiast jeżeli ktoś pracuje tylko na jednym, a drugi gdzieś tam coś słyszał, coś poczytał u producenta, ale w sumie nie ma żadnego z nim doświadczenia, no to myślę, że takie osoby są nie do końca wiarygodne. Natomiast jeżeli o mnie chodzi, no skoro montuję dwa systemy od lat, no to mam bardzo dużo do powiedzenia na temat każdego z nich. Więc zrobimy sobie porównanie, ale nie będę wyrażał swojej opinii, tylko sami wyciągniecie wnioski. Ale to w przyszłości. Natomiast wracając do tej inwestycji. Skoro okazało się, że koszty będą podobne samego systemu, no to klient jednak chciał mieć system porządny, nie jakiś tam radiowy, który gdzieś będzie gubił komunikację, coś tam nie będzie działać i tak dalej, a jak coś nie będzie działać, no to zacznie się znowu rozkręcanie tych wszystkich ramek i tak dalej. Do tego cała klawiatura, na przykład w salonie tam było chyba 2 razy po 4 albo 2 razy po 5 puszek i w każdej po 2 klawisze. Więc ogólnie rzecz biorąc, byłby no taki bałagan <laughs> organizacyjny, klawiatura na ścianie, nie wiadomo co do czego. Natomiast to wszystko możemy zastąpić na przykład 18-przyciskowym panelem z Ampio, który dodatkowo ma grawerowane ikony dowolne, wybrane przez użytkownika.
Także tutaj też mamy fajną taką opcję kustomizacji, czyli dopasowania do swoich potrzeb. No i będzie to bardziej intuicyjne, bo jeżeli mamy żaróweczkę na ikonce, to wiemy, że to jest jakieś tam oświetlenie. Jeżeli mamy ikonę rolety, to wiemy, że to jest przycisk od rolety. No plus do tego jeszcze kolorowe podświetlenia i tak dalej. O tym jeszcze będę mówił w swoim czasie, jak przyjdzie na to czas, jak będziemy mieli już te panele. Ewentualnie z innego obiektu nagram wcześniej coś o tych panelach, bo panele z Ampio dla mnie to jest majstersztyk. No i co? No i skoro klient zdecydował się na to, że no, będziemy działać tutaj na Ampio, a instalacja była, no powiedzmy klasyczna, tylko miały tam dojść moduły dopuszkowe, no to inwestor postanowił jednak przebudować tą instalację. Poprosił elektryków, którzy wcześniej tam u niego działali, żeby dostosowali tą instalację do systemu automatyki. I to akurat jest jego dodatkowy koszt, bo mimo że oba systemy jakby w standardzie by wyszły podobnie, no to jednak teraz dodatkowy koszt to jest zmiana instalacji. No bo część rzeczy trzeba było pobruzdować, część rzeczy trzeba było puścić na nowo, dorobić magistrale i tak dalej, i tak dalej. Trochę tam zmian było, no i oczywiście oświetlenie puścić w gwiazdę zamiast klasycznie. No więc jednak było tego dość dużo. Samych LEDów RGBW mamy, żeby Was nie skłamać, mam tam chyba 8 modułów po 8 kanałów. No czyli RGBW to mamy tak naprawdę dwa, powiedzmy, kanały RGBW, więc tam prawie wszystkie LEDy będą w RGBW właśnie, czyli te kolorowe plus biały. No i tych LEDów mamy łącznie 17. W całym obiekcie bodajże 17 jest różnych pasków LED, więc no jest to dość dużo, bo LEDów RGBW 17 no to rzeczywiście dość duża ilość jak na dom, około, nie wiem, tam ze 250 metrów, tak mi się wydaje na oko, może nawet 200. Dom nie jest aż tak duży. Więc tak to wygląda. No i teraz klient musi dodatkowo zapłacić za to, że elektrycy zmienią po prostu tą instalację. Więc idąc za radą elektryków, takich powiedzmy klasycznych, którzy nie są tak jak ja automatykami z doświadczeniem, tylko po prostu chcieli zastosować jakieś rozwiązanie, no takie powiedzmy łatwe, łatwe też do konfiguracji, no bo to tam gdzieś dodać do aplikacji, w sumie tyle z tej konfiguracji. No doradzili po prostu klientowi to, na czym się znali, a nie znali się na automatyce z prawdziwego zdarzenia, takiej profesjonalnej. No w związku z tym troszeczkę klient więcej poniesie kosztów, ale on jest tego całkowicie świadom, zresztą to jest człowiek z branży IT, twardo stąpający po ziemi, rozumiejący technologię, no i wszystko akurat tam wytłumaczyłem temu klientowi co i jak.
Więc za chwilę pojawimy się na budowie. No, wstęp był troszkę długi, no ale tą historię też Wam chciałem opowiedzieć. Z tyłu mam mikrorurkę światłowodową. No, panowie elektrycy też no, jakby nie poinformowali klienta, że jest taka technologia. Nie wiem, czy oni ją znają, bo tak patrząc na to, co się dzieje wśród elektryków i na tych budowach, na których bywam, no to często ta pomarańczowa rurka światłowodowa to jest no, coś nowego dla tych ludzi, a według mnie coś niezbędnego, bo wrzucacie taką plastikową rurkę gdzieś tam od granicy posesji do miejsca, gdzie ma być czy to jakaś szafa rak, czy szafa multimedialna, no i sprawa jest załatwiona. Zresztą o tym jeszcze powiem. Nie wiem, czy nie podzielę tego materiału na dwie części, bo już gadam 10 minut, a myślę, że 20 minut na jeden odcinek to będzie takie optimum. Ja też nie chcę się za bardzo rozwijać, bo algorytm YouTube'owy nie lubi za długich filmów. Więc będą na pewno dwie części, ale żeby już nie zanudzać, no to zapraszam na budowę. No i jestem już na budowie i to, co jest bardzo ważne, mamy tutaj mikrorurkę światłowodową. Mówię o tym dlatego, że wiele osób najwyraźniej nie wie, co to jest, do czego służy i jak bardzo warto coś takiego zainstalować. Zobaczcie, to jest bardzo cienka rurka z gładką ścianką wewnątrz i pod ciśnieniem, powietrzem wtłaczany jest w nią światłowód. I teraz jeżeli taką mikrorurkę doprowadzicie sobie gdzieś tam z szafy multimedialnej, gdzieś z szafy rak być może taką macie albo planujecie, czy w ogóle z wnętrza domu, gdzieś z kotłowni, z garażu, tam gdzie macie swoje przewody, właśnie te techniczne przede wszystkim, być może jest to na poddaszu, taką mikrorurkę warto ułożyć i doprowadzić z granicy posesji gdzieś właśnie do wnętrza domu, jeszcze na etapie budowy. Jeżeli to zrobicie, to wówczas no, rozwiązuje się ten problem, że później przychodzi światłowód, a wy kombinujecie, ryjecie, bruzdujecie, przewiercacie ściany niepotrzebnie. Natomiast na wczesnym etapie można ułożyć taką mikrorurkę, no i wtedy ekipa montująca światłowody nie ma problemu, doprowadzi Wam światłowód wprost do domu i wtedy też nie tracicie tej prędkości internetu, dajecie sobie na przykład switch gigabitowy, no i wszystko hula jak należy. Ale mówię właśnie o tym, bo nie wszyscy elektrycy o tym być może wiedzą, być może pamiętają, no a jednak taka mikrorurka rozwiązuje bardzo wiele problemów. No dobrze, jesteśmy w miejscu, gdzie mamy rozdzielnicę. Ta rozdzielnica, którą tutaj widzicie, to jest ta pierwsza rozdzielnica elektryczna, która tutaj była początkowo planowana jeszcze za czasów właśnie tego prostego systemu automatyki, tak to nazwijmy. Natomiast kiedy pojawiła się koncepcja z Ampio, trzeba było gdzieś doprowadzić te wszystkie przewody rozprowadzone w gwiazdę i one wylądowały w tej rozdzielnicy. Tutaj jest dość duży zapas, jak widzicie, bo to są prawdopodobnie już wszystkie moduły, które tutaj będą. Jeszcze w tym miejscu dojdą dwa zasilacze.
I to będzie tak naprawdę komplet. Oczywiście jakąś rezerwę sobie zostawimy też, ale będziemy mieli łącznie 5 szyn pustych, ale tylko na chwilę, dlatego że tutaj w tych pomarańczowych wago, w tych terminalach będziemy mieli podpięte LEDy RGBW. No i będziemy po prostu potrzebować dużo miejsca na zasilacze. I te zasilacze znajdą się tutaj w rozdzielnicy. To rozwiązanie pozwala nam zrezygnować z czegoś takiego, że na przykład gdzieś tam w zabudowie karton gipsowej robimy zasilacze. Jeżeli tam są zasilacze, to potrzebna jest rewizja, powinna być. Powinna być jakaś wentylacja dobra dla tych zasilaczy, no i problemy się mnożą. Gdyby coś się wydarzyło z zasilaczem, wtedy trzeba gdzieś tam się dostać do środka i albo przez tą rewizję brzydką, albo no, trzeba po prostu rozpruć ten karton gips. Natomiast tutaj będziemy mieli zasilacze w rozdzielnicy, jeżeli jakiś padnie, będziemy mieli wszystko do wymiany tutaj na miejscu. Wtedy ja przyjadę po prostu z nowym zasilaczem, wymienię sztuka za sztukę, wszystko będzie działać bezinwazyjnie, jeżeli chodzi o konstrukcję i estetykę budynku. Co tutaj mamy charakterystycznego? Przede wszystkim to, że całkiem dorobiona została ta rozdzielnica. Ja tutaj mówiłem już o tym w którymś z shortów. Zdziwiło mnie to, że szyny są pomalowane również na biało i wyglądało to mniej więcej tak, że razem ze śrubami, ze wszystkim. Myślałem, że to elektrycy tutaj namieszali coś, ale jak się okazało, ta szafa dodatkowa przyszła tutaj w kolorze szarym. Inwestor stwierdził, że nie może tak być, że jedna będzie biała, druga szara, chce obie białe. Natomiast teraz zwrot, czekanie i tak dalej, to by zbyt wiele czasu kosztowało inwestora, więc postanowili to pomalować. Po prostu inwestor dał do malowania, a tam pomalowali wszystko jak leci. Ale podobno elektrycy te terminale tutaj żółto-zielone plus te wielopiętrowe, które mają zacisk uziemiający ochronny, który zapina się na szynę, podobno tam jest to oskrobane. Ja jeszcze dla świętego spokoju to sprawdzę. No i muszę ze dwa terminale dorzucić, bo jak widzicie tutaj jeszcze dwa przewody doszły dodatkowo. To też muszę uziemić, więc zobaczę, czy rzeczywiście jest to zrobione jak należy. No tak to mniej więcej wygląda tutaj na tej budowie. Jeszcze przejdę tak na szybko dalej, bo jak widzicie tutaj tego ampio nie ma wcale tak dużo, ale tutaj w skrzynce jeszcze mam dodatkowe moduły i jeszcze kilku mi brakuje. Jak widzicie, te skrzynki to są te systemowe skrzynki, które no one się chyba pojemnik robusto nazywają, które ja używam na co dzień. I jeszcze przejdziemy sobie piętro wyżej. O właśnie, tam. Tam będzie druga, jest już druga rozdzielnica, ale będzie tam zainstalowana właśnie reszta tego ampio, bo tutaj na piętrze mamy tą rozdzielnicę, która obsługuje piętro, na parterze mamy w garażu rozdzielnicę, która obsługuje parter. Dodatkowo jeszcze musimy zrobić to w ten sposób, o tu widzę coś zwagowane, to muszę zwrócić uwagę, żeby tam porządnie to zabezpieczyć. Może nawet jakąś tulejkę zaciśniemy dla świętego spokoju.
Chociaż ten przewód nie będzie używany, bo to jest przewód od termostatów, które wcześniej były tutaj potrzebne, a teraz będziemy już sobie wszystko sterować w Ampio, więc te termostaty po prostu wylecą, a czujniki temperatury będą brane z paneli, bo tak jak widzicie teraz, jeszcze tutaj mamy termostat podpięty właśnie na tych przewodach 230 V, a później docelowo wszędzie mamy już tutaj magistralne przewody. Tak to mniej więcej wygląda. Chociaż się zastanawiam, czy tu ma być tylko czujnik, czy jakiś panel. Bo coś mi tu już nie pasuje, jeżeli chodzi o magistralę, chyba czegoś brakuje. No ale jest tego dość dużo, więc tutaj będzie Ampio. Dodatkowo jeszcze, no taka decyzja padła, że tutaj będzie moduł Ampio, tam na razie jest ten kontroler stref ogrzewania. Natomiast będzie tam jeden moduł Ampio przekaźnikowy, który będzie nam otwierał, zamykał przekaźniki. I tu, gdzie teraz idę, tylko pod schodami, czyli o, w tamtym miejscu, tam, o, tutaj mamy też póki co ten moduł kontrolny, jeżeli chodzi o ogrzewanie, o, nawet widać tam dioda się świeci, a później będzie tutaj też jeden moduł Ampio. Jedyne, czego nie będziemy sterować, to ta skrzyneczka, tutaj tak to zostało zrobione przez elektryków. Każdy stopień ma być podświetlany i ma być tutaj ten efekt kaskady, no ale jako że elektrycy nie doprowadzili tam skrętki, no to już odpuścimy sobie to i będzie to sterowane po prostu z czujników laserowych. Wszystko jest doprowadzone tam do skrzynki. Tak mniej więcej to wygląda. Jak widzicie, tutaj sufitem panowie elektrycy poszli, więc o tyle mieli mniej bruzdowania, jeżeli chodzi o zmiany w instalacji, ale jak zobaczycie sobie tutaj, o, widzę tu nawet ktoś już coś rysował, chyba inwestor sobie rysował panel. Tutaj jak sobie zobaczycie, to cały ten obszar, widać, że tu jest troszeczkę inny tynk i wszystko do góry było bruzdowane i były puszczane nowe przewody. To była zmiana bardzo duża. Tutaj było, o ile pamiętam, właśnie 4 albo 5 puszek w jednym rzędzie, 4 albo 5 w drugim rzędzie i tak samo widzicie, tu jest jakiś ślad po bruzdowaniu. No jest tego dość dużo, dużo było zmian. Tam było kilka puszek, została jedna na panel dotykowy, no i praktycznie w każdym pomieszczeniu jakieś takie zmiany były. To tak na szybko, a ja teraz idę do działania, bo samo się nie zrobi. Ok, no i to są te przewody, które zostawili nam elektrycy. Ja jeszcze muszę dojść po kolei co do czego, jakie tutaj są opisy i tak dalej. Dokumentacja od inwestora jest dość obszerna i to akurat się chwali. Dobrze, co tutaj mamy? Mamy moduł MRDN5S, czyli to jest moduł, który ma 5 magistral.
Nastąpiła mała zmiana w Ampio. Wcześniej wszystkie wtyczki były zielone, teraz już magistralne wtyczki są czerwone, więc jak się oddalimy ogólnie od naszego systemu, to widzimy, gdzie podpinamy magistrale. Tu na dole też są wtyczki magistralne, więc to jest prostsze. Pamiętaj, że podobnie jak ja, do zaplanowania wnętrza rozdzielnicy i układu elementów możesz wykorzystać planer wyposażenia rozdzielnic, który jest dostępny na stronie www.sklep.gssh.pl, do którego link znajdziesz w opisie. Planer pozwala na wykonanie szybkiego układu w rozdzielnicy metodą przeciągnij i upuść. Można również kopiować elementy pojedynczo lub grupowo. Z kodem PWR20 otrzymasz 20% rabatu. Tymczasem wracamy do materiału. No i troszeczkę się różni to podejście firmy Ampio od innych. Zobaczcie, wszystko mamy na wtyczkach, więc możemy taką wtyczkę sobie wypiąć i jeżeli na przykład chciałbym jakiś moduł od magistrali odpiąć, no to zwyczajnie mogę zrobić to w ten sposób, że wyciągnąć sobie tą wtyczkę i on już jest bez zasilania, jest odpięty od magistrali. Mógłbym też zrobić to tak, że wypiąć tą małą czerwoną wtyczkę, a dodatkowo jeszcze właśnie są takie płytki, nazwijmy to właśnie z miejscem na wtyczki z takimi gniazdami. Ono jest na razie zaślepione. Ja to mam też tutaj. Tu już Wam pokażę, jak to wygląda. O, to jest coś takiego, takie małe płytki, które właśnie wkręcamy w te wtyczki i do tego możemy sobie podpiąć nasz przewód. Tutaj mamy gniazda. No i Ampio nie dostarcza nam gotowych przewodów magistralnych. Tutaj na przykład macie przewody z Grentona, one już są gotowe w różnych długościach. Natomiast Ampio dostarcza nam takie wtyczki i dostarcza nam taśmę i my sami zaciskamy sobie wtyczki na tych właśnie taśmach. I tu jest też już taki mostek jak ten przygotowany do góry. Muszę go zastosować tam właśnie w drugiej rozdzielnicy, więc już sobie zawczasu go zacisnąłem. Tak to mniej więcej wygląda. Tu mamy taki rozdzielacz, CanHub. No i w ten sposób mniej więcej wszystko się odbywa, czyli magistrale możemy sobie albo połączyć klasycznie przewodowo, na przykład skrętką i sobie skakać z wtyczki na wtyczkę, a możemy też zastosować te płytki plus te tasiemki. To jest bardzo fajne rozwiązanie. To, co ja robię, to staram się wszystkie właśnie łączyć razem, tak jak tutaj widzicie. A gdybym chciał zrobić tutaj dwa osobne przewody, wystarczy, że rozetnę to w tym miejscu, na tej końcówce sobie założę wtyczkę i uzyskam taki efekt jak tutaj, czyli na dwie wtyczki, jedna z jednej, druga z drugiej strony. Tak to mniej więcej wygląda. W Ampio jest to inne rozwiązanie, ale uważam, że jest to dobre rozwiązanie, pomimo większej ilości połączeń. No nic się z tym nie dzieje. Zainstalowałem trochę tych systemów i nie ma po prostu problemu. Jeden raz tylko źle wtyczkę zacisnąłem, to rzeczywiście. No i raz mi się zdarzyło na tej instalacji, troszkę się rozpędziłem. Najpierw sobie łapałem wszystkie magistrale na skrajne śrubki, te dwie, skrajne, a środkowych nie dokręcałem, mówię, dobra, później dokręcę. No i uruchomiłem system i okazało się, że nie mam zasilania, ale od razu sobie przypomniałem, o co chodzi i tyle. Jedni sobie wysyłają łańcuszki na mediach społecznościowych, a ja robię takie łańcuszki. Zobaczcie, taka biżuteria ładna. I po co to wykonałem? Te dwa relaye będą przeznaczone do sterowania roletami. Ja tu sobie jedną wtyczkę wyjąłem akurat z góry. Wsadzę ją z powrotem, bo będę musiał to podłączyć, żeby jej nie zgubić. Ok, więc te dwa moduły będą służyły do sterowania roletami na parterze. Mamy tutaj 1, 2, 3, później 4, 5, 6 i na dole 7, 8, 9, 10 przekaźników. 10 przekaźników, jeden ruch do góry, drugi ruch na dół. I w Ampio możemy zrobić to w ten sposób, że przypisać sobie po prostu dwa przekaźniki jako przekaźniki służące do rolet i dzięki temu możemy zrobić tak, że część modułu wykorzystać do sterowania standardowego na przykład oświetleniem, a część modułu możemy wykorzystać do rolet. Akurat tutaj mam 10 rolet, każdy z tych modułów ma 10 wyjść przekaźnikowych, do każdej rolety dwa przekaźniki, więc akurat dwa pełne moduły będą służyły do sterowania roletami. Tutaj mam podejście zasilania, tym przewodem przyjdzie mi zasilanie. Tu jeszcze po prawej stronie wrzucę później sobie koryto. Tu przewody będą w powietrzu, tak jak teraz to widzicie, będą spięte, ale zepnę je dopiero później, tu dalej, bo jeszcze chyba muszę tutaj trzy różnicówki takie RCBO dostarczyć i dołożyć, bo za mało będę miał obwodów. Na razie tu mam tylko 3 na oświetlenie, a potrzebuję troszeczkę więcej, więc prawdopodobnie tutaj się pojawi. Mały stryczek w nos dla elektryków, fazy są zamienione, pierwsza z drugą. Ja nie lubię takiego czegoś, ja lubię mieć pierwszą fazę jako pierwszą, no i poprawię to po prostu, żeby było jak należy, żeby no, ten kierunek wirowania faz był zgodny, właściwy. Niby tu nie będzie trzyfazowych odbiorników, ale mimo wszystko jakoś tak staram się o to dbać. No i tutaj właśnie z koryta, o, coś mi się tam zahaczyło, tu w tym miejscu z koryta wyjdzie ten przewód, pójdzie nam na to. Dalej sobie tym łańcuszkiem wszystko zrobimy. Zobaczcie, jeden dzień były moduły, a już są po prostu zakurzone i zapylone, mimo tego, że tutaj nic się nie dzieje na tej budowie, więc no, to jest niestety zła rzecz dla elektroniki, no dlatego trzeba będzie to zamykać i oklejać, żeby to nic się nie kurzyło. No dobra, w każdym razie biorę się za to łączenie, za ten łańcuszek, pokażę Wam efekt końcowy.
No dobrze, tak to wygląda. Oczywiście jeszcze nie ma koryta, więc jeszcze wszystko w powietrzu, ciąży, gdzieś tam ciągnie te przewody. Ale tak mniej więcej to będzie ułożone. Te przewody będą schowane do koryta, te po prawej, a tutaj będziemy mieli po prostu to w powietrzu, bo wszystko nam się tutaj będzie fajnie trzymać jak należy i będzie porządek. No i oczywiście łatwy dostęp do wszystkiego. Nie ma tutaj miejsca na kolejne koryta, a tak jak Wam już mówiłem, nie jestem zwolennikiem montażu koryt z tyłu. Teraz wyobraźcie sobie, że tu w tym miejscu albo wręcz w tym miejscu mam wsadzić palce gdzieś tam do tyłu. No zobaczcie, tu się nic nie mieści. Tutaj jest ciężko dojść do koryta, a co dopiero w tym miejscu, jak tutaj mam różne rzeczy podłączone. Więc nie montuję koryt z tyłu, wolę to zrobić w ten sposób, ale tutaj zrobię sobie taką trasę w pionie właśnie, jeszcze tamte złączki wszystkie poprzesuwam troszeczkę w lewo, żeby tu mi się do samej góry zmieściło koryto. No i wtedy będzie jak należy i zgodnie z moim planem. Tymczasem to tyle, jeżeli chodzi o ten obiekt w tym odcinku, bo no, materiału jest dość dużo. Tak jak mówiłem, podzielę to na dwie części. Zachęcam do subskrypcji, dla Was to jedno kliknięcie, a dla kanału duży progres w rozwoju. Materiałów będzie więcej, nie tylko z tego obiektu, to jest jeden z obiektów, na którym będziecie widzieli Ampio w moim wykonaniu. No i tak jak powiedziałem, ta rozdzielnica to jest tylko część tych obwodów, druga będzie na górze, więc niech Was nie zwiedzie, że tak mało modułów automatyki budynkowej. Tyle, bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie i pamiętajcie, że na sklepie możecie znaleźć różne rzeczy, a w różnych odcinkach macie również kody rabatowe na te produkty ze sklepów. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.
Baby, you give me ice and fire.